Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o życiu na malutkiej podkarpackiej wiosce. I cóż, dziś mamy, można powiedzieć, taki nudny, zwykły dzień, nic takiego się nie dzieje. Od rana szyję frotki XXL-ki, czyli one są takie naprawdę sporych rozmiarów. Uszyłam już XS-ki, S-ki, M-ki i to są XXL-ki. I cóż, muszę iść do ogrodu, troszkę przeplewić warzywa, zebrać ogórki, zebrać cukinię i szyć. Więc tak sobie pomyślałam, że jak skończę te XXL-ki, a zostało mi ich jeszcze około 30, to pójdę sobie na spokojnie do ogrodu. Staram się wszystko ze sobą połączyć. Jak wiecie, zauważyliście, w ostatnim czasie w moim życiu są naprawdę duże zmiany, dużo się dzieje, dużo jest tych zmian, już nie jest tylko sam ogród, pieczenie, gotowanie, tak jak było do tej pory. Teraz to wszystko troszkę się zmieniło, są troszkę inne obowiązki. Otwieram też lokal z przyjaciółką i w tym tygodniu przyjdą nam meble, przyjdzie zestaw takich kanap, przyjdą szafy, stół już mamy, stół akurat kupiłyśmy używany, żeby to wszystko po prostu nas nie kosztowało miliony monet, bo wyposażenie takiego sklepu no trochę kosztuje, więc sobie wszystko robimy malutkimi kroczkami. Absolutnie się nie śpieszymy, nie śpieszy nam się, żeby ten sklep otworzyć, po prostu chcemy wszystko dopiąć na ostatni guzik, zrobić, żeby było przepięknie i wtedy sobie będziemy mogły na spokojnie otworzyć. Dzisiaj przyjdzie też materiał na zasłony i długi czas się zastanawiałyśmy, jakie chcemy mieć zasłony. Upierałyśmy się przy welurze i nie mogłyśmy znaleźć takiego, wiecie, idealnego koloru. Aż spojrzałam na materiał, z którego będę szyła frotki zresztą, mam go w domu i tak sobie pomyślałam, przecież to jest ten perfekcyjny kolor, którego szukamy. Więc ostatecznie zasłony nie będą welurowe, przymierzalnia też nie będzie welurowa, tylko będzie z satyny Armani. Satyny Armani. Satyna Armani jest naprawdę cudowna, jest fantastyczna. Mięciutka.
Tutaj sobie tylko przeszyję, muszę się skupić. To jest taka bardzo, bardzo precyzyjna część. Końcóweczki sobie obcinam, żeby nic tutaj nie odstawało. Więc ta satyna jest bardzo ładna, taka elegancka, więc wszystko do siebie będzie pasować, a my trzymamy się takiego, można powiedzieć, różowego koloru. Chcemy stworzyć taką ciepłą, bardzo kobiecą przestrzeń. O, kolejna frotka jest już gotowa. Pokażę Wam tą satynę. Wygląda w ten sposób. Jest naprawdę taka ładna, tak się pięknie mieni. Nie jest zbyt błyszcząca, taka jest subtelna. Możecie napisać, jak Wam się podoba. Mi się podoba bardzo. I dzisiaj jeszcze przede mną będą frotki z panterki i mam też tutaj nie za dużo, odrobiny 100% jedwabiu. Kupiłam go tylko odrobinę, z tego względu, że jedwab no naprawdę ma bardzo wysoką cenę, więc będzie też coś takiego w jakości, można powiedzieć, premium na mojej stronie internetowej. Jest bardzo gładziutki, bardzo gładziutki, przyjemny, w kolorze czerwonym, jak również w kolorze takim bardzo delikatnym, różowym. Dużo odzywało się do mnie bardzo dużo blondynek, które chciały, prosiły o takie kolory jaśniutkie, pastelowe, które właśnie będą pasować do blond włosów. Także proszę bardzo, słucham tego, co piszecie i staram się zadowolić moich klientów, którzy robią zakupy na stronie. I już niebawem te produkty, frotki będą dostępne. Myślę, że pod koniec tego tygodnia zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu, to już nie wychodzi. I cóż, ja zabieram się za resztę szycia i później pójdziemy sobie do ogrodu, o ile nie będzie padać. Wiele się zmieniło w ostatnich miesiącach i na Waszych oczach przechodzę ogromną przemianę w życiu. To już nie tylko ogród, pielenie, gotowanie, sprzątanie. Ten okres w moim życiu, gdy nie musiałam się niczym przejmować, Był fajny i bardzo dobrze go wspominam, ale przyszedł czas na nowe. I choć ogród nadal mam, to nie jest tak piękny jak w zeszłych latach. Moja nowa droga w życiu przyszła do mnie naturalnie. Zanim odchowałam swoje dzieci i zanim przyszła myśl, co następnie będę robić w życiu, można powiedzieć, że moja praca przyszła do mnie sama wcześniej, niż tego oczekiwałam. Czasami przychodziły do mnie myśli, gdzie będę pracować, gdy dzieci już tak bardzo nie będą mnie potrzebować. I można powiedzieć, że swoją pracę stworzyłam sobie sama. Otworzyłam działalność i później naturalną kolej rzeczy było otworzenie lokalu. Moja nowa droga nie bywa łatwa. Czasem kawa stygnie, maile są nieodczytane. Czasem przyjaciółka powie: Marta, ale źle wyglądasz. Ale na mojej twarzy widać po prostu zmęczenie. Nie zawsze jest kolorowo, ale każdy krok prowadzi do czegoś pięknego. To nowa droga do spełnienia, do bycia przykładem dla swoich dzieci. Aby pokazać im, że warto być odważnym, warto sięgać po swoje marzenia, że warto próbować, nawet jeśli bywa trudno. Bo życie mamy tylko jedno i nikt za nas go nie przeżyje. I choć nie zawsze mam wszystko pod kontrolą, mam w sobie ogień, który wystarczy, aby iść dalej. Witam Was w moim nowym świecie. Serdecznie witam wszystkich, którzy nadal chcą ze mną być. I ze smutkiem żegnam tych, którzy już nie chcą. Jedyne, czego mogę Wam życzyć, to wszystkiego dobrego. Tak już w życiu jest, że coś się zaczyna, coś się kończy. Życie to nieustanny ruch pomiędzy pożegnaniem a powitaniem czegoś nowego. Mamy już wieczór i tak właśnie minął dzień. Trochę poszyłam, trochę byłam w ogrodzie. Jakieś sprawy w domu trzeba było pozałatwiać, dzieci nakarmić. Przyszedł wieczór i sobie szyję dalej, także moje życie kręci się teraz wokół szycia i nic innego ciekawego się nie dzieje. Tak na co dzień, może tak na co dzień nic innego ciekawego się nie dzieje, ponieważ przecież wraz z Tomaszem planujemy ślub. A ślub mamy już w przyszłym miesiącu, także w zasadzie się dzieje, choć tak w ciągu dnia tego tak bardzo nie odczuwam. Czasem mam wrażenie, że zbyt wiele rzeczy na raz na siebie biorę. No ale ja już chyba taka jestem, ale rzeczywiście po ślubie będę musiała to sobie trochę odpuścić, troszkę zwolnić, bo w takim tempie można oszaleć. Niby się nic nie dzieje, a jednak cały czas coś się dzieje.
Teraz szyję te frotki, aby uszyć je do końca tego tygodnia, ponieważ one już powinny być gotowe 2 tygodnie temu tak naprawdę, ale troszkę mi zeszło z tymi frotkami. Była u nas moja siostrzenica i no trochę jeździliśmy. No i tak wyszło, więc teraz sobie powoli nadrabiam, już tak naprawdę zostało mi tego niewiele. I tak, moi drodzy, no nic ciekawego, nic ciekawego. Zwykłe, zwyczajne życie się toczy, jak u każdego. Ale jutro zabieram swoją suknię ślubną i jadę jeszcze na poprawki do pani krawcowej, ponieważ muszę zrobić kilka poprawek. Jeszcze się wam w niej nie pokażę. <laughs> Myślę, że dopiero po ślubie. Jest taka księżniczkowa, można powiedzieć. Czyli tak totalnie w moim stylu księżniczkowo. Mam już buty też do ślubu. W zasadzie dwie pary, bo ta pierwsza para, którą zamówiłam, jest znacznie ładniejsza i po prostu pasuje idealnie do sukienki. Ale te buty są strasznie niewygodne. Ja tak sobie myślałam, że podczas ślubu zamiast skupić się na tym pięknym dniu, będę cały czas myślała o tym, że bolą mnie stopy. Więc zamówiłam kolejne buty, które okazały się już idealnie wygodne. Dosłownie mogłabym w nich skakać, biegać. Ale tak bardzo nie skradły mojego serca jednak, jak te pierwsze. Więc będę musiała sobie chyba jeszcze po domu pochodzić i się tak naprawdę zastanowić, które buty wybiorę, które buty ubiorę, no bo jednak te pierwsze są tak piękne, są w kolorze pudrowego różu, mają taką piękną kokardkę. Dzisiaj też już zamówiłam sukienki dla dziewczynek, także wszystkie będą miały takie same w kolorze różowym. W gwiazdeczki, gwiazdeczki będą ubrane w gwiazdeczki. Jeżeli chodzi o garnitur Tomasza, to też już go zamówiłam. Niedługo powinien przyjść, myślę, że jeszcze w tym tygodniu. I Tomasza kreacja jest bardzo odważna, szalona, taka całkowicie. Ten garnitur to jest cały Tomek, cały Tomasz. Więc no, odważnie, odważnie. No, bo jak mam wam powiedzieć, to moja mama skomentowała to tak, że to jest jak dla klauna.
<laughs> Ale to jest nasz dzień. No i Tomek ma się czuć dobrze i to też odzwierciedli jakąś, tak można powiedzieć, naszą radość z życia. To nie jest typowy garnitur, tylko taki w stylu Tomasza. Kolorowy, po prostu kolorowy. Także ślub będzie na kolorowo. Moi drodzy, ja tutaj sobie kończę podcinać. Nie mam w ogóle śmietnika, będę musiała sobie kupić jakiś śmietnik, bo póki co to wszystko ląduje po prostu na podłodze. Będę kończyć, szyć sobie tutaj. Może dzisiaj nie będę zbyt długo siedzieć, aby się wyspać. Jednak tego snu mi ostatnio brakuje, nieco później chodzę spać, także czuję, że moje ciało potrzebuje wypoczynku, po prostu odpocząć, po prostu się wyspać. Dzisiaj miałam też malutką drzemkę ze swoją Wandziunią, więc tak, nagrywam dzisiaj dla Was, żeby z Wami być jak najbardziej na bieżąco, żeby, wiem, że tutaj wiele osób tęskni za filmami. Ja ostatnio nagrywam coraz mniej, naprawdę bardzo malutko w porównaniu do tego, co było kiedyś. Nie pamiętam nawet, kiedy ostatnio dodałam swój film, to może to było 2 tygodnie temu, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale planuję się poprawić, być z Wami częściej, gdy skończą się wakacje, bo jednak co roku w wakacje jest to samo, co roku w wakacje prawie że nie nagrywam, a później jesienią, zimą do Was wracam, wtedy też dzieci idą do szkoły, jest więcej przestrzeni. Jednak będąc z dziećmi w domu nie jest tak prosto być z widzami na YouTubie na bieżąco. No, więc co? Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i kończę już dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.